Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji języka polskiego. Dzisiejszy temat: jak mówić, by być dobrze zrozumianym. W języku polskim częste są różnice między zapisem a wymową głosek, ponieważ wymowa jednych głosek może oddziaływać na wymowę głosek z nimi sąsiadujących. Na przykład piszemy krzak, a wymawiamy krzak. Piszemy jakby, wymawiamy jakby. Jeszcze raz zwróćcie uwagę, piszemy krzak, jest tutaj za głoską k dźwięczna głoska ż, ale wymawiamy ją, jakby to było bezdźwięczne szy. Natomiast w wyrazie jakby sytuacja przebiega na odwrót, to znaczy spółgłoska bezdźwięczna k nabiera dźwięczności w wymowie. Wymawiamy ją tak, jakby to była dźwięczna głoska g. Ona nabiera tej dźwięczności pod wpływem sąsiadującej dźwięcznej głoski b. Czyli w wyrazie jakby bezdźwięczne k staje się dźwięcznym g w wymowie. Natomiast w wyrazie krzak dźwięczne ż pod wpływem sąsiadującej bezdźwięcznej traci swoją dźwięczność i wymawiamy tak, jakby to było bezdźwięczne szy. I zobaczcie, w ten sposób, że są takie rozbieżności między wymową a pisownią, powstają liczne błędy, prawda, w pisowni, ponieważ ta pisownia odbiega często od naszej wymowy. Są jednakże niektóre zasady wymawiania polskich głosek, których należy przestrzegać. Ja wypisałam Wam tutaj trzy takie zasady. Jest ich więcej, ale wydaje mi się, że w klasie piątej te trzy dla Was powinny być najistotniejsze.
Zacznijmy od pierwszej zasady. Jeżeli na końcu wyrazu występuje głoska dźwięczna, to wymawiamy ją jako bezdźwięczną. Na przykład sad wymawiamy, jakby na końcu było bezdźwięczne ty, czy w wyrazie już jakby na końcu było bezdźwięczne szy. Czyli zasada ta sprowadza się do tego, że na końcu wyrazu wszystkie głoski dźwięczne tracą swoją dźwięczność. Tracą, to znaczy wymawiamy je jak głoski bezdźwięczne. Sad na końcu słyszymy bezdźwięczne ty, już na końcu słyszymy bezdźwięczne szy. Pamiętajmy jednak, że w pisowni ten wyraz wygląda zupełnie inaczej. Jeśli byśmy ten wyraz sad czy już napisali tak, jak go wymawiamy, to popełnimy błąd ortograficzny. Kolejna zasada, druga zasada, którą dla Was tu wypisałam, brzmi następująco. Głoskę nosową ą na końcu wyrazu zawsze wymawiamy jako ą. Czyli tutaj nie wolno jej zamieniać nam na przykład na jakąś ustną o, tylko ona zawsze ma brzmieć nosowo. A więc idą z mamą. Musimy wyraźnie tę nosowość na końcu tej głoski ą wymawiać i podkreślać. I wreszcie trzecia zasada, którą dla Was przygotowałam. Jeżeli w wyrazie sąsiaduje ze sobą kilka spółgłosek, to w szybkiej, potocznej wymowie możemy je czasem uprościć. To znaczy nie wymawiać wszystkich głosek. Na przykład jabłko możemy wymówić jak jabłko. 600 możemy wymówić jak 600, a nawet 600. Na czym więc uproszczenie w tych wyrazach dwóch by polegało? W wyrazie jabłko wyrzucamy w wymowie potocznej spółgłoskę ły, prawda? I wymawiamy jako jabłko. No i przy okazji tu też dźwięczna by traci swoją dźwięczność i w wymowie ona brzmi jak p. I to samo w wyrazie 600.
Możemy opuścić głoskę ci i wtedy będzie ten wyraz brzmiał 600, a nawet jeszcze bardziej możemy uprościć wymowę tego wyrazu, tej zbitki, tutaj tych spółgłosek, że możemy wymawiać i będzie to poprawna wymowa tego liczebnika jako 600. Kolejna sprawa, kolejny problem, który na dzisiejszej lekcji chciałam z Wami poruszyć, oprócz wymowy, to jest akcent, akcent wyrazowy. Co to w ogóle jest? Zacznijmy od wymowy. Akcent to silniejsze wymówienie jednej sylaby w wyrazie, czyli definicja tego pojęcia. Akcent to silniejsze wymówienie jednej sylaby w wyrazie. I często na pewno spotkaliście się z takim terminem jak sylaba akcentowana, prawda? Czyli to jest ta silniej wymówiona sylaba w jakimś wyrazie. I teraz w języku polskim zasada jest następująca, że akcent pada w większości wyrazów na drugą sylabę od końca. Na drugą sylabę od końca, czyli na sylabę przedostatnią. Na przykład lokomotywa, droga, czyli w wyrazie lokomotywa druga od końca to jest ta sylaba ty, a w wyrazie droga, od końca liczymy, druga, to będzie akurat sylaba dro. Czyli reguła jest taka, to jest bardzo ważne, żeby zapamiętać, że w języku polskim akcent pada w większości wyrazów na drugą sylabę od końca. Ale jak to często bywa, od reguł, od zasad są wyjątki i również jeśli chodzi o akcentowanie sylab w języku polskim mamy wyjątki od tej reguły, a mianowicie akcent może też padać na trzecią sylabę od końca. Kiedy tak się dzieje?
No, najczęściej w wyrazach obcego pochodzenia zakończonych na yka, ika. I słuchajcie, są to bardzo często te wyrazy, te nazwy, te pojęcia, które spotykamy w szkole. Tak jak tu dla Was napisałam choćby nazwy dwóch przedmiotów szkolnych, prawda? Fizyka, matematyka. Ale możemy do tego dołączyć jeszcze jakąś gramatykę, logikę, gdzie są to wyrazy właśnie obcego pochodzenia zakończone na yka, ika. Więc wówczas pamiętajcie, ja też tak starałam się zaakcentować, że w tych wyrazach tą sylabą akcentowaną ma być trzecia sylaba od końca, czyli fizyka, matematyka. Na trzecią sylabę od końca pada również akcent w czasownikach. Zobaczcie, na przykład jak mamy czas przeszły, pierwsza osoba liczby mnogiej, mieliśmy. To jest bardzo ważne, że wtedy na trzecią sylabę, a nie na przedostatnią mieliśmy. Oraz w trybie przypuszczającym w trzeciej osobie liczby mnogiej zobaczyliby. Też jest to trzecia sylaba od końca. No i wreszcie akcent może w języku polskim padać nawet na czwartą sylabę od końca. I dzieje się tak w czasownikach w trybie przypuszczającym, ale w pierwszej i drugiej osobie liczby mnogiej. Ponieważ w trzeciej osobie, pamiętacie, w trybie przypuszczającym akcent padał nam na trzecią sylabę w trzeciej osobie liczby mnogiej, natomiast na czwartą w pierwszej i w drugiej osobie liczby mnogiej. I mam tutaj dwa takie czasowniki właśnie przygotowane w pierwszej i drugiej osobie liczby mnogiej w trybie przypuszczającym i jak je zaakcentujemy? Mielibyśmy, zobaczylibyście. To jest właśnie, jak podzielimy sobie na sylaby, to jest to czwarta sylaba od końca.
Akcentowanie jest rzeczą ważną dla każdej osoby mówiącej. Można powiedzieć, że prawidłowe akcentowanie nawet świadczy o kulturze każdego człowieka. My często akcentujemy poprawnie, robiąc to w sposób nie do końca może nawet czasem świadomy, ale zdarzają się takie błędy w akcentowaniu i wtedy brzmi to troszkę tak nienaturalnie i nienormalnie, jeśli akcent pada nie na właściwą sylabę. To tyle na dzisiaj. Żegnam Was i do kolejnego spotkania.